Witam Was serdecznie w grudniowy, deszczowy, piękny poranek. Jesteśmy właśnie w drodze do Brisbane, jedziemy na targ świąteczny do polskiego klubu w Milton. E, Mamy zamiar tam skosztować specjałów świątecznych. Ja się nastawiam głównie na pierogi i na barszcz, ale e, makowcem też nie pogardzę. Także mam nadzieję, że nie będziemy rozczarowani. Mam nadzieję, że starczy dla nas tych pierogów i że do domu nie będziemy wracać głodni. Widzimy się na miejscu. Papa, do zobaczenia. Idziemy coś zjeść, ale pachnie kiełbachą. Idziemy zjeść.
O, Mikołaj!
Mikołaj z Polski? A mi zawsze mówili, że...
Tak, ja rozmawiam. A ja po polsku rozmawiam.
Okej, mi zawsze mówili, że z Laponii, tak? To cześć!
Cześć!
Więc tak, zaczynamy od Majtasku, dwa.
Zdecydowanie tak.
Na pewno jedną myśliwską.
I jałowcowa, tak? A macie polską jeszcze?
Wspaniale, dziękuję. I płacę kartą. Dziękuję serdecznie. Życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Wesołych świąt. Ale piękna! Bo ty lubisz gorące. Mmm, dobre. Dobre. Takie jak nasze, takie nasze. Bardzo dobre. Pyszne. Bardzo dobre. Jest tutaj tego. Na bogato.
Dobre. <laughs> A jak ruskie?
Muszę przepłukać gardło do tego drugi.
Smaki się nie mieszały?
Żeby się nie mieszały smaki.
<laughs>
Okej, a tu mamy ruskie.
Niedobre.
Takie sobie. Szkoda, bo ich mamy więcej.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne?
No ale to jest trzynaście dolarów, naprawdę ładnie. To tak jak w tych marketach pokazują teraz, że te choty ze smalcem kosztują
For auld
O, tak.
sześćdziesiąt złotych i tylko taka cieniutka warstwa jest i nic więcej, nie?
lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
A tutaj naprawdę jest sparkling. Jak wyjedziesz na
For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
Przecież kubeczek masz.
For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
On jest z cynamonem. Takie sobie. Bo kto zjada ostatki, ten jest piękny i gładki. Ale dobre pieczywo, słuchajcie. Okej, właśnie wróciliśmy, słuchajcie, z Brisbane, z naszego polskiego marketu świątecznego i mamy ze sobą, to są nasze dary, nasze, e, nasze zakupy, które przywieźliśmy i mamy tak, tutaj, e, no kiełbasę oczywiście, więc zaczniemy od jałowcowej, myśliwskiej, wiejskiej, no i mam też moją ulubioną krakowską suchą. Zanim odpakuję te wszystkie e, rzeczy, powiem Wam, że to wszystko tutaj, co widzicie na tej tacy, jest warte sześćdziesiąt siedem dolarów i dziewięćdziesiąt trzy centy. To są e, Matiasy dwanaście dolarów, czyli dwadzieścia cztery dolary. E, krakowska sucha pięć dolarów. E, mi się wydaje, że zaraz po wadze sprawdzę.
Wiejska kiełbasa dziewięć sześćdziesiąt pięć, kiełbasa myśliwska pół kilo dwanaście osiemdziesiąt dwa, no i najcięższa jałowcowa szesnaście dolarów i dwanaście centów. Także to jest właśnie ten cały rachunek. I co? Będę zaczynała konsumować. To słuchajcie, zaczynamy sucha krakowska. Śledzi też już nie potrzebujemy, śledzi nie będziemy dzisiaj jeść. No dobrze. Wiecie, ona naprawdę super pachnie. Naprawdę e, pachnie taką wędzonką, takim, takim dymem. Bardzo dobra. Znaczy, ba- <laughs> bardzo smacznie pachnie. Nie wiem, czy jest dobra. Nie wiem, czy ma skórę. O, ma skórę, także ja tą skórę najpierw tutaj. Tak konsumujemy bez żadnego ogórka, bez żadnego, bez żadnych przypraw, nic. Ojejku, mam tutaj. Ja mam dzisiaj pomocnika. Dobrze, mamy tutaj ogórki. Ogórki są mojej roboty. To są ogórki, które już są kiszone. Początkowo były mało solne. No dobrze. To co, zaczynamy? Przekazuję e, pizzę krakowską suchą. No dobrze. I co myślisz? Tak? Ja uważam, że jest dobra, ale ja bym ją podsuszyła trochę. Mm, dla mnie ona jest jeszcze troszeczkę zbyt mokra. Ja suchą krakowską lubię, jak ona jest taka naprawdę sucha. Także no, w smaku wyśmienita, ale troszeczkę jeszcze za sucha. To co, przechodzimy dalej.
Wilgotne.
Zbyt wilgotna. Mhm. Dobrze, przechodzimy dalej.
Ale to też bardziej regionowo było, nie? Ja wiem, że w niektórych regionach były bardziej suche, a w niektórych regionach były takie bardziej wilgotne, nie?
Mhm.
Bardziej kiełbasowe.
Tak. Mhm. Ja czasami nawet zresztą jak kupowałam em, suchą krakowską i ona właśnie była taka mm, właśnie jak ta, to ja ją zostawiałam, obierałam ją właśnie z tej skóry i zostawiałam ją tak, żeby ona się wysuszyła na jeden, dwa dni i ona wtedy była taka fantastyczna już. Dobrze, teraz mamy wiejską. No tak, ten zapach jest super.
Czuć? Te kiełbasy są robione w New South Wales i są sprzedawane na markecie. Okazało się, chyba raz na miesiąc przyjeżdża mm, firma, która właśnie tym się zajmuje i można składać zamówienia online wcześniej i nie stać w tej dużej kolejce, w której my staliśmy i po prostu z zaplecza od pana um, Romka, Przemka, od pana, pana Ryśka, dokładnie, od pana Ryśka y, odbierać. No ale nie, my staliśmy w kolejce, także nie natrafiliśmy na żadne parówki dzisiaj, kabanosy też się skończyły. No niemniej, niemniej jednak znaleźliśmy fajny wybór, myślę, że będziemy zadowoleni. No dobra, to yy, która to była? Myśliwska, tak? Ja mówiłam? Zobaczcie, jak pięknie się kroi.
Wiejska.
Nie, to nie jest wiejska. Zaraz ci powiem. Wiejska, masz rację. No dobrze. A chcesz spróbować?
Dobre pytanie.
No dobra, masz.
No jak dla mnie super.
Jak dla mnie ona jest bardzo dobra, ale ja byłam trochę zdziwiona tym, że jednak chciały się wziąć, bo, bo ja jednak czekałam na te inne, ale no dobra, jest dobra, jest dobra. Proszę. Proszę, proszę. Mm, ogórka nie? To może ciacho. <laughs> Dobra, następna. Mm, myśliwska. Proszę. Nie. No wygląda super. No dobra. Test kiełbas. Właśnie helikopter leci. No dobrze, to jest myśliwska, więc teraz e, będziemy kosztować myśliwskiej um, kiełbaski. No pachnie super, jest piękna. Podobna do wiejskiej? Mhm. Znaczy, ja chciałam tutaj się tylko wytłumaczyć, że my się tutaj tak bardzo cieszymy i ekscytujemy na widok kiełbas, a to, na, to tylko dlatego, że my nie mamy dosyć dużego wyboru kiełbas na, w marketach australijskich. My mamy kiełbasy typu krański, które Są chyba najbardziej e, podobne do tych takich europejskich kiełbas, ale, ale to jest zwykła kiełbasa, to nie jest taka kiełbasa, którą bym się delektowała tak jak tą. E, co mamy? Chorizo krański i to jest właściwie tylko wszystko. Także dlatego bardzo się cieszyliśmy, że natrafiliśmy na te kiełbasy, więc tak, to mówiliśmy jałowcowa, więc myśliwska teraz na sam koniec.
Nie, nie trzeba będzie sugerować, ale może już jak masz te dwa kawałki, to pozbędźmy się ich, nie?
Pozbądźmy się ich, tak? To ty bierzesz ten? No dobra, proszę. Kamerzysta głodny. Dobra, no to idziemy do ostatniej naszej pozycji, czyli e, myśliwskiej. Ale fajnie było dzisiaj pogadać sobie po prostu po polsku, byliśmy otoczeni ludźmi, którzy po prostu dookoła tylko język polski a, wtórował. A, I to troszeczkę było takie dziwne, ale naprawdę fajne. To co, próbujesz? Proszę. No i ta jest inna. Ona jest sucha.
Jak ja mam być szczery, wszystkie są na tą samą modłę. Mm, dla mnie troszeczkę za mocno zmielone, takie parówkowe.
Mm.
Mm, oczywiście każda z nich ma inne dodatki.
Tak.
Tak jak jałowcowa oczywiście ma jałowiec. Ta bardziej gorczycowa jest zdecydowanie. Mm, widać, że gorczycy dodali i jest suchsza troszkę.
Mhm.
Ale jako farsz samej kiełbasy, jako sama konsystencja kiełbasy jest taka sama w każdej jednej, mi się wydaje.
Okej. Czyli poszli na łatwiznę i zrobili jedną kiełbasę z innymi dodatkami.
A ja też no oczywiście, no, nie jestem specjalistą od kiełbas, więc no ciężko mi powiedzieć, jak prawdziwa kiełbasa powinna wyglądać. Ja pamiętam z Polski, że no, te kiełbasy no, miały inną konsystencję, jakaś polska czy coś, była bardziej takie chunky, e, większe takie te kawałeczki w środku.
Mhm.
Tutaj no, każda jedna, jak pokaż do kamery, to zobacz, ona, ona, każda z nich wygląda jak taka, jak parówka czy coś w tym stylu.
Tak, one są bardzo mocno zmielone. To jest, tak. To jest prawda. One są bardzo mocno zmielone.
E, do, do tej kamery pokaż.
Konsystencja kiełbas jest bardzo podobna. Um, różnią się dodatkami, no i oczywiście stopniem uwędzenia i to widać, tak? No ta jest zupełnie inna, te dwie są bardzo podobne. Mm, no ale dalej są pyszne i dalej są świetne.
Nie, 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 nie. Tu nie, nie można nic powiedzieć, to są przepyszne kiełbasy, natomiast y, mówię, że nie czuję jakiejś potężnej różnicy pomiędzy tą wiejską a myśliwską, gdzie w Polsce no jednak czujesz, ta, ta wiejska to jest, e, przepraszam, ta myśliwska jest taka półsucha jakby, czuć każdą przyprawę w tej kiełbasie.
Mm. Mhm. Mhm.
No to oczywiście pewnie to zależy od regionu, od, od masarni, która ją produkuje, natomiast tutaj każda z nich jest dokładnie taka sama, nie?
Mhm.
W jednej po prostu jest dodane troszeczkę więcej gorczycy, w jednej jałowca, w drugiej jakichś więcej innych przypraw.
Mhm.
Nie wiem, nie znam się na tym.
Mhm.
Natomiast zdecydowanie dla mnie bardzo podobne są wszystkie takie same.
Tak, ale to prawda, to prawda. I jakbym miała powiedzieć, czy one się jakoś tak różnią i jakbyś mi tak zawiązał oczy i powiedział: Karolina, Teraz ja Ci zrobię test i powiesz mi, kiełbasa raz, dwa, trzy. Nie byłabym w stanie czy ja, powiedzieć, czy jadłam dwa razy tą samą, czy nie ma żadnego takiego składnika, który się jakoś mocno wyróżniał, nie?
Mhm. No to jak chcesz, możemy spróbować zrobić test.
Także nie.
Jesteś gotowy?
No dobra, kiełbasy skonsumowane. E, <laughs> pachnie tu naprawdę super. Naprawdę super. No to co? Jesteś gotowy na słodycze? E, czyli mamy jagodziankę i mamy makowiankę. E, mogłam kupić makowiec, ale e, opcja była albo pół, albo cały. Nie zjemy ani połowy, ani tym bardziej całego. Ale pani powiedziała, że ta makowianka to jest identyczna jak makowiec, tylko po prostu zrobiona w formie drożdżówki. Także, um, także powiedziała, że, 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 że nie będziemy za, e, zawiedzeni. E, nóż umyty, e, już nie pachnie wędliną. E, to co, od czego zaczynamy?
Jagodzianka.
Jagodzianka. Jagody, ja się pytałam, skąd pochodzą jagody. Mm, jagody są podobno z Kanady, um, e, przywożone, mrożone, ale no nie. <laughs>
No way.
Ojej, no nie, no nie, ojej.
Żenua.
To nie, trzeba było tego pączka brać. No dobra, trzymaj. Słuchajcie, a propos jagodzianek, ja zrobiłam mangodzianki. Moje mangodzianki miały troszeczkę więcej nadzienia, także zapraszam Was, jeżeli nie widzieliście jeszcze moich mangodzianek, tutaj jest link do filmu, a ja jem moją biedną jagodziankę.
Jak dla mnie zdecydowanie nie polecam.
Smutno. No.
Ani to nie ma smaku jagody, bardziej borówki amerykańskiej. No nie ma to na pewno nic wspólnego z jagodzianką według mnie.
Niedobre.
Czy nie? No, może jest dobre, tylko oczekiwałem czegoś innego od tego. Gdyby ktoś napisał, że to jest ciastko z, z borówką amerykańską albo coś w tym rodzaju, to bym powiedział ok, ale oczekiwałem jagodzianki.
Uh-uh.
No jagodzianka to nie jest.
To nie jest jagodzianka. To naprawdę nie jest jagodzianka. Jagodzianki się... Ja pamiętam jagodzianki z Sopotu. Osy na nich siadały. Były mega lukrowe na... na, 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 na czym? Były mega lukrowe, a w środku, no aż się brudziłeś tymi jagodami, one po prostu wypływały. Ja wiem, że to jest drogie, ja wiem, że okej, ale no, to, to jest drożdżówka z borówką, ale nie jagodzianka.
No właśnie też chciałem.
No dobra, dajemy, dajemy szansę może makowcowi.
Mhm.
To co? Na pół. No i tu jest trochę lepiej.
Mamy tutaj taką gwiazdkę. A ty lubisz w ogóle makowiec?
Nie byłem nigdy jakimś wielkim fanem, ale chętnie spróbuję.
Ja lubię. Znaczy ja lubię wszystko, co słodkie, nie? No to proszę. <laughs> No i to jest lepsze.
No i tu sytuacja, i tu sytuacja całkowicie się zmieniła.
Mhm.
I to jest bardzo dobre. To jest dla mnie polski makowiec.
Mhm. Zdecydowanie, tak jak ta pani powiedziała, to jest dokładnie ten makowiec.
Mhm.
Mhm. Pyszny.
Tak wyobrażam sobie polskiego makowca.
Pyszny. Aż zjem kawałek jeszcze. Makowiec czy makowianka? Pyszna. No ale na koniec mam to, co wszyscy lubimy najbardziej. Śliwkę nałęczowską. Na spółę czy każdy swoją? Na spółę. Pyszna. Proszę bardzo. Ok, podsumujemy e, naszą wizytę na dzisiejszym targu świątecznym w Brisbane. Czy była to udana wizyta? Na pewno tak. Czy wszystkie produkty spełniły nasze oczekiwania? Na pewno nie. Um, zaczynajmy od e, kiełbas i wędlin. Właściwie my po to tam pojechaliśmy i to był nasz główny cel, żeby e, kupić i spróbować tych słynnych polskich wyrobów e, masarniczych. E, czy zawiedliśmy się? Zawiedliśmy się? Nie.
Nie.
One są bardzo dobre, są na pewno inne od tego, co mamy dostępne w naszych supermarketach i na te, dlatego warto było tam pojechać. Um, czy mogłabym je rozpoznać z zamkniętymi oczami? Chyba nie, ale one są naprawdę bardzo dobre i myślę, że w lutym, jak będzie kolejny market, na pewno pojadę i zrobię zapasy. Podsumowując część słodką, no tutaj moje serce jest troszeczkę takie słodko-gorzkie, ponieważ liczyłam na tą, na te jagodzianki, ponieważ miałam do wyboru jagodziankę albo pączka. Bałam się, że pączek nie będzie dobry, ponieważ ja lubię pączki takie prosto z tego tłuszczu, takie jeszcze, jeszcze takie fajne, takie, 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 um, no takie fajne, wiecie, wiecie o co mi chodzi. Um, więc wzięłam jagodziankę, ponieważ e, liczyłam na te jagody. Jeszcze się zapytałam, czy macie prawdziwe jagody. Tak, mamy pra- prawdziwe jagody. Um, no jagody są może prawdziwe, ale jest ich pięć. <laughs> Więc jagodzianka była na pewno um, coś, po co już nie pojadę, ale za to makowianka była w porządku. Była fajna, a ja lubię makowca. Czuć było tutaj przyprawy, czuć było na pewno e, Ja nawet jak wącham tą makowiankę, ja czuję, że tam jest skórka pomarańczowa, że tam się dzieje i tam jest na pewno miód, tam są orzechy, to czuć było w teksturze tej, e, tego farszu, więc e, mak na pewno, makowianka na pewno nadrabia, e, śliwka nałęczowska najlepsza. E, no dobrze, więc e, tak jak powiedziałam, wizyta bardzo udana, coś innego. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Ja nie gotowałam, e, próbowałam gotowych potraw. E, na pewno wrócę do gotowania, bo to kocham i e, uwielbiam. Widzimy się za tydzień, a tymczasem życzę Wam pięknych, wspaniałych, wesołych i białych świąt Bożego Narodzenia. Do zobaczenia!